Guten Morgen, z tej strony Bart. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje banknoty z Australii i z Wielkiej Brytanii, czyli dolary australijskie i funty brytyjskie. Oba są polimerowe i oba mają mm, królową Elżbietę na awersie. Ale zacznijmy od banknotu pięć dolarów australijskich. Australia była pierwszym krajem, który wprowadziła w ogóle banknoty polimerowe. Było to, był to wtedy banknot kolekcjonerski dwieście lat Australii. Tak to wygląda. To są nowe wersje tych banknotów. Stara nie miała tego tutaj i było tylko tutaj to okienko. Nie ma żadnego w ogóle również ten banknot znaku wodnego, ani żadnych niestety mikrodruku. Żadnego niestety mikrodruczku, a szkoda. Mamy również duże okienko, takie fajne. Tutaj są dużo zabezpieczeń dosyć. Mam na przykład taki budynek rządowy i piątka. Mam ptaszki zmieniające kolor, gwiazdę. Tutaj jest też również fajny ptak, który wydaje się tylko taki lśniący, a tak naprawdę to jest lekko przezroczyste. Na drugiej stronie mamy więcej tego lśniącego, ale tylko tak jest przezroczysty. Oczywiście mamy królową Elżbietę drugą, chyba tej postaci nie muszę przedstawiać. I Australii, jakbyśmy zapomnieli, w jakim, w jakim banknotem płacimy. I tak naprawdę bardzo yy, mało tu jest rzeczy do omawiania. Ten banknot również nawet daty nie ma, więc troszeczkę szkoda. A z tyłu mamy oczywiście donaty. Donaty jest na wielu banknotach, również polskich. I budynek y, parlamentu Bryty-, y, australijskiego i projekt takiego nowoczesnego budynku lub maszyny. I tak naprawdę by było tyle. Co ciekawe, y, Australijczycy byli dosyć zdenerwowani, ponieważ według nich te liście y, akacji wyglądały jak przepychaczka do toalety. A teraz banknot najnowszy. Dzisiaj tak naprawdę go dostałem. pięć funtów brytyjskich. Bardzo, bardzo mi się ten banknot podoba. Dawniej były one brzydkie, naprawdę, a teraz są bardzo ładne. Rok dwa tysiące piętnasty. Tutaj mamy królową Elżbietę drugą.
Inicjały, małe piąteczki, trochę mikrodruczku, bardzo ładny napis Five Pounds i Bank of England, Buckingham Palace, herby używane przez królową, ponieważ jak królowa jest, nie ma jej, jak nie ma jej w pałacu Buckingham, to wywieszają zwykłą flagę Wielkiej Brytanii. Jak jest właśnie takie połączone z tych wszystkich godeł e, flagę. To jest jakby takie pole z zabezpieczeniami. Mamy Big Bena, mamy oczywiście folijkę i mamy okienko. Mamy królową Elżbietę, tak samo jak tu. Ona tutaj też jest trochę młodsza w koronie. Chyba również w stroju koronacyjnym. Mamy Big Bena, mamy yy, ikonkę funta, mamy również symbol banku, logo można powiedzieć banku angielskiego. Mamy bardzo również fajny mm, zabezpieczenie pounds i on się to wyświetli i zmieni się na five. Tu mamy koronę w takim jakby zmieniającym kolor. W czymś mogę powiedzieć. Z drugiej strony mam takie kółeczko. Nie wiadomo, co to jest. Tak po prostu kółeczko. Jak poświecimy latareczką na przykład, to nam się tutaj zmieni i będziemy mieli właśnie to się wyświetli. Wprowadzili ostatnio nawet banknot dwadzieścia funtów polimerowe, teraz tylko pięćdziesiąt, bo to jest najwyższy nominał, został yy, papierowy. I tam jakiś człowiek, Anglik, zauważył, że jak się poświeci latarką, to wyświetla się coś wyglądającego jak koronawirus. A mm, dodatkowo e, ten banknot został właśnie wprowadzony na kowida. Teraz druga strona. Przepraszam bardzo. Po drugiej stronie mamy pana Winstona Churchilla. W Polsce nie jest on zbyt lubiany, chociaż nie jestem pewny, nie zrobiłem nigdy ankiet. Winston Churchill był dodatkowo bardzo znanym politykiem, pisarzem również brytyjskim. Dodatkowo został laureatem Nagrody Nobla w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku z dziedziny nie polityki, a literatury. Tutaj właśnie znajduje się mm, napis właśnie z tej nagrody i ładny medal. I wiele właśnie jego mm, cytatów, można powiedzieć trochę powiedzonek, no ale to są cytaty, przeszło do historii. I tutaj mamy jeden, nie wiem, zastanawiam się, kto to dobierał, no ale ten jest dosyć taki trochę mm, Trochę taki mało podbudujący na duchu, ponieważ on w jednym ze swoich pierwszych przemówień powiedział:
I have nothing to offer but blood, toil, tears, and sweat.
nie mam nic do zaoferowania oprócz krwi, potu i łez. Mamy podpisy, mamy daty, urodziny i śmierć, five pounds, fabrykę, która to wyprodukowała, ponieważ nawet monety polskie są robione w Anglii. Mamy parlament brytyjski z Big Benem i dużo, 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 dużo ozdób i numerek seryjny. I tutaj y, większy jest dolar australijski. Te banknoty również są ogromne. Porównamy sobie, zacznijmy od dziesiąteczki, czyli miał większego. Oba są większe. Dwudziestka pewnie również. Chociaż już nie jest aż tak tutaj duża. Tutaj już prawie już jest prawie większa, chociaż dalej. A pięćdziesiątka tutaj już jest większa. A tutaj mniej więcej podobnej wielkości. Yy, jestem ciekawy, chcę sobie kiedyś kupić takie banknoty jak dziesięć dolarów australijskich. Jestem ciekawy, czy one będą równie większe, czy są takiej samej wielkości. I to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się filmik podobał, to proszę Was, żebyście zostawili subskrypcję, łapkę w górę i takie coś, cokolwiek. Dziękuję Wam za dzisiaj. Cześć.